Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Aleksander Football. Dzisiaj przedstawię Wam newsy z ostatniego tygodnia, tabelę i wyniki. Kiedy to nagrywam, jest godzina dziewiętnasta siedem, dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam do oglądania. Teraz opowiem o Bundeslidze. Wczoraj Werder Brema pokonał Eintracht Frankfurt dwa do jednego. Dzisiaj Bayern Monachium F C Köln pięć jeden. Dwie bramki zdobył Robert Lewandowski. Stuttgart pokonał Schalke zero cztery pięć jeden. Borussia Dortmund pokonała Bielef-, Arminię Bielefeld trzy zero. Wolfsburg Hertę dwa zero. Teraz trwa mecz R B Lipsk Borussia Mönchengladbach. Jest trzydziesta dziewiąta minuta i Borussia Mönchengladbach wygrywa na razie dwa zero. Teraz tabela Bundesligi. Na pierwszy tabela Bundesligi oczywiście live. Bayern pięćdziesiąt dwa punkty. Drugi Lipsk na razie czterdzieści siedem. Wolfsburg czterdzieści pięć. Eintracht Frankfurt czterdzieści dwa. I piąta jest Borussia Dortmund trzydzieści dziewięć punktów. Teraz Wam powiem wyniki z Ligę. Wczoraj Reims pok-, Reims przegrało z Nice dwa do jednego. Dzisiaj Metz wygrało z Green, Girondins dwa jeden. I jeszcze P S G wygrało z Dijon cztery zero. Teraz tabela. Pierwsza piątka. Pierwsze jest Lille pięćdziesiąt osiem punktów, drugie P S G pięćdziesiąt siedem, li-, trzecie Lyon pięćdziesiąt pięć, czwarte Monaco pięćdziesiąt dwa i piąte Metz czterdzieści jeden. Teraz wyniki z La Liga. Wczoraj Levante zremisowało z Atletico Bilbao jeden jeden. Dzisiaj Eibar z Huesca jeden jeden. Sevilla przegrała z Barceloną dwa zero. Teraz trwa Deportivo, mecz Deportivo Alavés Osasuna zero zero, czterdziesta minuta. Tabela La Ligi. Pierwsze jest Atletico Madryt pięćdziesiąt pięć punktów. Drugie F C Barcelona pięćdziesiąt trzy punkty. Trzecie Real Madryt pięćdziesiąt dwa punkty. Czwarta Sevilla czterdzieści osiem. Piąty jest Real Sociedad czterdzieści jeden. Oczywiście tabela live. Teraz wyniki Serie A. Dzisiaj Spezia zremisowało z Parmą dwa dwa. Bologna z Lazio na razie wygrywa jeden zero. Jest pięćdziesiąta czwarta minuta. Jeszcze dziś o dwudziestej czterdzieści pięć będzie mecz Hellas Verona Juventus.
Tabela Serie A Live. Pierwsza piątka. Pierwszy Inter Mediolan pięćdziesiąt trzy punkty. Drugi Milan czterdzieści dziewięć punktów. Juventus czterdzieści pięć punktów. Czwarta Roma czterdzieści cztery. I Atalanta piąta czterdzieści trzy. Teraz wyniki z Premier League. Dzisiaj Manchester City wygrało z West Ham dwa jeden i West Brom wygrało z Brighton jeden zero. Teraz trwa mecz Leeds Aston Villa. Na razie Aston Villa strzeliło jednego gola, jest czterdziesta trzecia minuta. Teraz tabela. Manchester City pierwsze sześćdziesiąt dwa punkty, Manchester United czterdzieści dziewięć punktów, Leicester trzeci czterdzieści dziewięć punktów, West Ham czwarty czterdzieści pięć punktów, Chelsea czterdzieści trzy punkty, piąta oczywiście. W tym tygodniu Champions League Atletico, przegra-, Atletico Madryt przegrało z Chelsea jeden zero. Lazio przegrało u siebie jeden cztery z Bayernem. Atalanta przegrało u siebie z Realem Madryt jeden zero. Borussia Mönchengladbach przegrało u siebie z Manchester City dwa zero. Teraz klasyfikacja Złotego Buta z pięciu najlepszych lig w Europie na godzinę dziewiętnastą czternaście dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pierwszy Robert Lewandowski dwadzieścia osiem goli. Drugi Andrea Silva dziewiętnaście goli. Trzeci Lionel Messi dziewiętnaście goli. Cristiano Ronaldo pio-, czwarty osiemnaście goli. Erling Haaland piąty siedemnaście goli. Szósty Romelu Lukaku. Siódmy Mohamed Salah z dorobkiem siedemnastu goli, tak samo jak Lukaku. Ósmy Luis Suarez szesnaście goli. Dziewiąty Kylian Mbappe szesnaście goli. I Bruno Fernandes dziesiąty piętnaście goli. No. A teraz przedstawię Wam newsy z ostatniego tygodnia. W ostatnim tygodniu było bardzo głośno o Jamalu Musiale. Musiale. Było głośno o tym, że czy podpisze kontrakt z Bayernem seniorskim, bo w piątek skończył osiemnastą urodziny. I jeszcze, czy wybierze reprezentację Niemiec, czy reprezentację Anglii. I ostatecznie wybrał reprezentację Niemiec i podpisał seniorski zawodowy kontrakt z Bayernem. I kolejny news. Niepotwierdzony na sto procent, ale możliwe, że faworytem, że Euro odbędzie się w Anglii. Nie na sto procent, to jest niepotwierdzone przez UEFA jeszcze.
W ostatnim tygodniu też było głośno, że Lewandowski przejdzie do M L S po dwa tysiące dwudziestym trzecim, bo, bo do tego roku ma ważny kontrakt z Bayern. Sam Lewandowski powiedział, że na razie się skupia na Bundeslidze. Powiedział, że M L S się coraz bardziej rozwija i po prostu na razie skupia się na Bundeslidze. Zobaczymy za dwa lata, czy przejdzie, czy nie przejdzie. I w Lidze Mistrzów piękna bramka Oliviera Giroud z przewrotki. Piękna, możecie sobie obejrzeć na YouTubie gdzieś. I to jest był ostatni news w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie komentarz, czy takie wiadomości co tydzień Wam się podobają. Dziękuję za oglądanie. Cześć!